P C O S i gładka skóra to wcale nie musi się wykluczać. To mit, że kobieta z P C O S musi pogodzić się z nadmiernym owłosieniem. Mit, który powtarzany jest przez lata. Tak, P C O S to zaburzenie hormonalne, a nadmierne owłosienie to objaw, z którym można walczyć. Skutecznie. Jeśli zauważyłaś u siebie włosy na brodzie, na brzuchu, na piersiach, to nie wstyd, to sygnał, żeby zacząć działać. Endokrynolog, badania hormonalne, dieta, styl życia i wybór skutecznej metody usuwania nadmiernego owłosienia. P C O S nie odbiera Ci kobiecości, ale bierność może. Masz P C O S? Nie zwlekaj i działaj świadomie. Zapisz i udostępnij te informacje i porozmawiaj z lekarzem prowadzącym i ekspertem elektroepilacji, by trwale usunąć Twoje nadmierne owłosienie.